To jest Franek, który zaraz będzie szczęśliwy, bo dostanie świeżą wierzbę od sąsiada. A to jest... O cholera. A to jest Edward, który wcale nie walnął zgona. A więc jeśli jesteś w stanie im zapewnić lepsze warunki niż u mnie są, to zobacz w opisie pierwszy link i weź udział w konkursie. A żeby film miał chociaż trochę merytoryki, to sprawdzimy ankietę na Instagramie. W zasadzie prawie wszyscy dobrze odpowiedzieli, że w Polsce występują modliszki, natomiast aż jedna piąta osób zaznaczyła, że w Polsce jest więcej niż jeden gatunek. Jest to oczywiście błąd, bo występuje tylko modliszka zwyczajna, czyli Mantis religiosa. Obstawiam, że taka ilość też może być spowodowana kolorami odpowiedzi, że może ktoś się sugerował, że zielony znaczy dobry, ale za to prawie wszyscy dobrze odpowiedzieli, że jest pod ochroną. Ale co oznacza to, że jest pod ochroną? To, że jak ją spotkamy, to nie możemy jej sobie zabrać do domu i hodować, możemy tylko po prostu zrobić zdjęcie i zostawić ją w spokoju. Jak wpadnie nam taka do domu, to najlepiej po prostu ją wypuścić na zewnątrz, gdzieś blisko łąki, jakiś otwarty teren z trawą, nie tylko do lasu, bo las to nie jest ich środowisko, o wiele lepsze są polany. I zdarzają się osoby, które znajdą ootekę modliszki i chcąc im pomóc, biorą taką ootekę do domu i myślą, że a przyspieszymy rozwój, dokarmię młode, podrosną i wypuszczę większe. Chęci dobre, natomiast nie robimy tego, ponieważ ooteki naszej modliszki muszą zimować, aby się wykluło zdrowe potomstwo. To znaczy dorosła samica składa ootekę jesienią, która musi przeleżeć, przezimować pod śniegiem i dopiero na wiosnę wykluwają się nowe osobniki. Brak zimowania spowoduje, że po prostu nimfy będą słabsze, prawdopodobnie większość padnie lub w ogóle się nie wyklują, a jeżeli już coś przeżyje, to nie spotka drugiego osobnika, aby się rozmnożyć, bo inne będą albo za młode, albo już martwe, więc naprawdę zostawiamy w spokoju ooteki. Po prostu możemy obserwować, cieszyć się nimi i nic im nie pomagać. One sobie dadzą radę. Staram się częściej dawać jakieś ankiety, może wplatać się w jakieś odcinki.